Cześć, tu Madzia. Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Minecraft na obcasach. W dzisiejszym odcinku ogłoszę wyniki konkursu. Żadnej budowli niestety dzisiaj nie będzie. Przez ostatni czas sprawdzałam wszystkie mapki konkursowe. Było ich ponad 1500, może nawet 1600, nie pamiętam już dobrze, bo te, które nie spełniały kryteriów, były po prostu plagiatami albo nie dawało się ich przejść, bo czegoś gdzieś brakowało. Usuwałam, więc trudno mi określić liczbę, ale na pewno ponad 1500. Dużo mapek było ciekawych, interesujących. Wygrały oczywiście trzy, tak jak zapowiadałam na początku. No, nadsyłaliście mi też plagiaty, co mnie całkowicie rozbroiło. Ktoś mi wysłał Redmurka, tylko że spolszczonego i to nie do końca. I uważał, że to jest jego mapka. No sorry, ale ja Redmurka z Kamilem przechodziłam, ja tą mapkę znam, wiem, że to nie jest jego. Tak samo niektórzy próbowali angielskie mapki przerobić na polskie, no ale niestety zapomnieli o kilku tabliczkach. No więc przykro mi. W każdym razie wszystkim serdecznie dziękuję za nadesłane prace. W przyszłości mam zamiar ogłosić jeszcze kiedyś konkurs, mam nadzieję, że również weźmiecie w nim udział, pomimo że no, nie wygraliście. A teraz przechodzimy do zwycięzców. Każdy ze zwycięzców dostaje gift code oraz możliwość zagrania ze mną w Minecrafta. Jak się dogadałam z Kamilem, zaprosimy zwycięzców do Kanciastej Doliny i spędzimy z nimi miło czas, porozmawiamy, coś tam wybudujemy. Odcinek z tego zapewne będzie na kanale. Tylko tego odcinka oczekujcie tak za tydzień, za dwa. Muszę się jeszcze dogadać ze zwycięzcami, kiedy każdemu by pasowało, bo chciałabym wszystkich naraz zebrać. A przechodząc do zwycięzców. Jest ich trzech. Pierwszy, kaman237, zrobił bardzo ciekawą mapkę. Było troszkę skakania. Co mi się podobało, było kilka elementów przejścia przez piekło. Labirynt mi się bardzo podobał oraz że nie było standardowo zbierania diamentów, tylko były slimebale. Mapkę naprawdę miło się przechodzi. Sympatyczna mapka. No nie wiem, czy mapka może być sympatyczna, ale naprawdę ta mi się bardzo spodobała. Kolejną mapką wykonaną przez użytkownika KinxPL było podwodne miasto. Był tam również labirynt, były ciekawe przejścia. Bardzo mi się właśnie podobało, że to jest pod wodą i w niektórych elementach mapki woda dość utrudniała przejście. Ale mapka naprawdę fajnie wykonana. I też co mi się podobało, punktami były sztabki złota.
I już trzecia mapka użytkownika Roofi2727 była robiona, wzorowana może na książce Władca Pierścieni. Nie czytałam książki, więc nie wiem, czy coś tam się z nią zgadzało. Bardzo pomysł mi się właśnie spodobał. Zwłaszcza spodobał mi się labirynt z lawy i pomieszczenie z dyniami, gdzie trzeba było naprawić jeden z dźwięków. No, właśnie te trzy mapki zwyciężyły. Jakoś w nich najbardziej całokształt mi się podobał, pomysłowość. Bo nie było takich no, ścisłych kryteriów, że ma być tyle pomieszczeń, w tym ileś tam ma być tego, ileś tam tego. Po prostu całokształt brałam pod uwagę. No i serdecznie gratuluję zwycięzcom. Zachęcam Was do oglądania dalej moich odcinków z Minecrafta i nie tylko. No i do zobaczenia i cześć!